Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji i dzisiaj także unboxingu. I dzisiaj zobaczcie, mamy kolejne maleństwa, e, kieszonkowa talia Golden Art Nouveau Tarot. E, na kanale jest już recenzja tej klasycznej wielkości. Tutaj dzisiaj pod koniec e, tej recenzji, przeglądu tych kart, bardziej to będzie przegląd, słuchajcie, niż recenzja, tak sobie czuję. Pokażę Wam na końcu porównanie z tą klasyczną wersją, czym się tutaj troszeczkę te karty różnią, te dwa wydania, także kto ma ochotę, zapraszam, pozostań z nami, pod koniec będziemy sobie troszkę porównywać. Ok, a my sobie otwórzmy z tej folijki. Mhm. Tak jest. Jeżeli byście chcieli je kupić, na pewno wstawię linki, jeżeli tylko są w tych moich ulubionych sklepach, z którymi regu- regularnie współpracuję, to wstawię Wam linki. Jeżeli nie ma w danym momencie tam jakby na stanie, to trzeba po prostu wysłać im zapytanie, kiedy będą dostępne, bo wtedy jak mają takie zapytania, wówczas chętniej uzupełniają stany magazynowe. Już widzę pierwsze ostrzeżenie, uważajcie przy otwieraniu, żeby sobie nie podrapać pudełeczka nożyczkami, tak jak ja to tutaj właśnie zrobiłam. No dobrze, Golden Art Nouveau Tarot, karta umiarkowania z tyłu mamy opisane, więc troszkę inaczej jak na tym pudełeczku. Pokażę Wam może tu pudełko tego dużego, znaczy klasycznego. Także tutaj z przodu jakby się zgadza, ale tu z tyłu jest karta siły, a tutaj mamy zupełnie coś innego. Później Wam jeszcze pokażę, słuchajcie, żebyście tak sobie mogli. Artwork Giulia F. Massaglia, mam nadzieję, że dobrze czytam nazwisko, jeżeli przekręcam, wybaczcie. siedemdziesiąt osiem Gold Print Tarot Cards with Instructions. Gold Print. No zobaczymy, bo ten Gold Print, no zobaczymy, nic nie mówię, ok. Kilka języków, Lo Scarabeo jest tutaj wydawcą. Jak widzicie, pudełeczko twarde, malutkie, ale takie wysuwane. Zobaczcie, słodkie Lo Scarabeo, prawda? Tak, tak to tutaj wygląda. Ok, otwórzmy sobie pudełeczko tego rodzaju. Tu jest nawet jakaś malutka, jakaś malutka informacja. Już sobie zobaczymy, ale widzę, że literki, słuchajcie, maciupuniunie. <laughs> Nawet nie maciupeńkie, tylko maciupuniunie. E, dobra, instrukcje Luna E A, nie mam pojęcia, jak to przeczytać lepiej. Może Luna po prostu. Weatherstone. No i oczywiście artwork właśnie mm, Giulia F. Massaglia, Lo Scarabeo i wydrukowane akurat ta wersja moja jest w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tak, zobaczmy, co tu mamy. Też języków kilka, angielski, włoski, hiszpański, francuski, portugalski i ruski jeszcze tu jest.
Widzę, że to tak troszkę podobnie jak w tej większej wersji tego bukleciku opisane jest, prawda, ten tarot tutaj, jak używać tych kart i później, mhm, czyli tu jest po kilka, to, to nie, to się różni, bo, bo tam jest faktycznie opis każdej karty jakby trochę, a tutaj mamy na przykład głupiec i mamy, że początki, otwarcie, optymizm, e, pewność siebie, niewinność, e, idealna dusza, tego rodzaju. Tak, i, i, i tutaj mamy na temat każdej energii, każdej karty po prostu jakieś tam hasła tylko, więc no tak, e, kieszonkowa, e, kieszonkowa edycja, żeby gdzieś zabrać, wiecie, jak się gdzieś jedzie, no to jest idealnie, jak się chce tu coś podejrzeć, prawda? Później mamy małe arkana i tutaj kielichy. Tu jest opisane, że na przykład reprezentuje wodę, prawda, że emocje, relacje i tak dalej. No i na temat każdej karty tutaj widzę też jakieś hasełka tylko są. I ustawienie proste, nie ma tutaj rewersów. I czekajcie, no i tyle, słuchajcie, zobaczcie, jest raz, dwa, trzy kartki i pół. No właściwie nie, no bo tu jeszcze jest tytułowa. Na temat je, je, jakby jeden język, prawda, w jednym języku. Także to jest naprawdę minimalizm tutaj. Zobaczmy sobie dalej, czy tu mamy to takie do otwarcia. Mamy, super. Widzicie, tutaj jakbyście chcieli, jakbyście nie wiedzieli, to jest taki języczek, takie coś, się za to pociąga i jest szansa, że się uda otworzyć bez nożyczek. Och, udało się. Nie zawsze mi się to udaje, słuchajcie, a czasem o tym zapominam i używam <laughs> nożyczek i tak. Także ktoś z Was ogląda, to wie. <laughs> I zobaczcie, jakie one są maleńkie po prostu, ale uwielbiam, słuchajcie, uwielbiam je. Karta tutaj tytułowa. Mhm. Tak. No i właśnie, dlaczego ja miałam to takie przyblokowanie, bo tam, słuchajcie, z tyłu pisało, już Wam pokażę znowu, Gold Print. Hmm. Chyba kolor, chodzi o kolor, że gold print, dlatego że w tych dużych, tych, znaczy dużych, tych klasycznych, faktycznie mamy złoto tam w tle, prawda? Tutaj, gdzie jest ten, no właściwie gold print, no niech będzie. Mm, tam jest typowo jakby takie złote płatki, a tu jest po prostu taka złota farba, która się tak mieni, jak się to odwraca. Pokażę Wam na końcu, jaka jest różnica. Natomiast najpierw, najpierw, kochani, zmierzmy sobie te maleństwa. To jest pięć centymetrów na centymetrów osiem i tak, osiem i jeden milimetr około, coś takiego. Mhm. Dobra, pudełeczko jest niewiele większe. Ok.
Tak myślę, czy ja Wam tak mam pokazać, czy lepiej je podnieść. Hmm, lepiej je chyba podniosę, żebyście widzieli wyraźniej. Ok, i będziemy sobie szli po kolei. Jeżeli ktoś z Was widział e, te karty Golden Art Nouveau Tarot klasyczną wielkość, prawda, no to to jest generalnie to samo, poza tym, że tutaj jakby mm, jest narysowane to złoto, prawda, namalowane, a nie ma jakby typowo tak jak tam. Także tym się to różni. No, dla wprawnego oka tak jest to, nie wiem, czy to widzicie, kochani, że robi się gładkie, a potem taki wzorek się tam w tle pojawia, tu za magiem na przykład, prawda? Tak, to zróbmy sobie taki, taki szybki przegląd, bo te osoby, które oglądały już, czy znają już te karty, no to tu nic odkrywczego, wszystko to samo, prawda? Poza tą różnicą, o której tutaj powiedziałam Wam, kochani, teraz. Wszystkie wzory jakby obrazów, to wszystko jest tutaj identyczne. Mam nadzieję, że to tak pięknie tu ostrzy nam na tych kartach. Mhm. Są cudne. Ja uwielbiam zarówno tą wersję mini właśnie, którą teraz robię. O, zobaczcie, widzicie, tu Wam też pokażę, jak to tło się tu zmienia. No fajnie to wygląda, lubię. Aczkolwiek najbardziej uwielbiam tą wielkość klasyczną i te karty klasyczne i to, jak to tam się właśnie pokażę Wam pod koniec, jak ktoś jeszcze nie zna. Mhm. Tak. Na Riderze Waite oparte. Natomiast bardzo estetyczne obrazy, bardzo plastyczne, jak widzicie, bardzo takie bliskie pierwiastka żeńskiego, bym powiedziała. Te karty są zarówno te mini, jak i klasyczna wersja. Dla mnie to jest stały towarzysz mojej podróży. Czy jestem u siebie w domu, czy gdzieś się wybieram, to w ostatnim czasie, w ostatnich latach mogłabym powiedzieć, właśnie Golden Art Nouveau jest tą talią, którą zabieram ze sobą. A tu też widać, zobaczcie to, widzicie? Jest gładkie albo się pojawiają te wzorki. No mam nadzieję, że to widać na wideo. Mhm. Absolutnie polecam. Tak jak mówiłam, przy większej wersji jest to zdecydowanie talia, która jest w stanie podnieść wibracje. Jeżeli pracujesz sobie z tą talią, podnosi wibracje, podnosi nastrój ogólnie. Um, oczywiście, że jeżeli jesteś wzrokowcem, prawda, to na pewno skorzystasz właśnie w ten sposób, pracując z tą talią, bo jest bardzo optymistyczna, bardzo radosna.
To złoto w tle gdzieś mieniące się bardzo właśnie pomaga w utrzymaniu wysokich wibracji. No tutaj nie do końca się aż tak mieni jak na tej klasycznej wersji, co Wam niedługo pokażę. Natomiast jest tutaj gdzieś taki jakby mm, mini efekt, mini karty, mini efekt, <laughs> prawda? Tak. Jak widzicie, raczej standardowy Rider Waite. Rameczki są prześliczne i różnią się w dworach, to też Wam pod koniec pokażę tak porównawczo na przekroju wszystkich dworów i wielkich arkan. Serduszka polecam, naprawdę są fantastyczne, nie mają jakichś złoceń z boku, jak widzieliście, mają za to laminację, więc są e, chronione przed, przed jakimś zniszczeniem. <clears throat> Są maleńkie, lekkie, więc bardzo łatwo jest je zabrać ze sobą gdziekolwiek, czy do woreczka, prawda, czy w tym pudełeczku, które też jest wygodne do przechowywania i dosyć porządne jak na takie mini, prawda, karty. Tak. Mamy osiem mieczy. No tak jak mówię, to raczej robię taki przegląd, ponieważ mamy już recenzję i przegląd też tej klasycznej wersji. Tutaj chciałam, chciałam Wam tylko zaprezentować, że jest właśnie taka możliwość, żeby te same karty, no praktycznie te same, bo jednak dla mnie na przykład to ten brak tego typowo złota tutaj mm, robi różnicę. Okej, e, tak, oceńmy sobie na koniec, jak zawsze. Tak, mierzyliśmy je, już mierzyliśmy, dobrze. Czyli teraz sobie oceniamy. Jeżeli chodzi o jakość a trwałość, to powiem Wam, co ciekawe, te są twardsze, grubsze od y, tej klasycznej wersji, więc tam dałam osiem, tu dam dziewięć zdecydowanie. Ym, nie mają tego złota, ale to niemniej jednak ym, wartość, aha, czyli jakość, a trwałość dałam dziewięć, natomiast powiem Wam szczerze, nawet do dziesięciu bym powiedziała, bo są bardzo wytrzymałe te karty. Natomiast jeżeli chodzi o, o tą drugą wartość, takie estetyczne odczucie, energia, no to to jest, to jest niesamowite, bo od zera do dziesięciu to ja bym tu mogła dać dwadzieścia, trzydzieści, sto nawet, słuchajcie, tak, bardzo wysokowibracyjne, fantastyczna energia, cudowne są, naprawdę są cudowne, bardzo polecam. I teraz pokażę Wam te wrażenia estetyczne. Wielkie arkana są, widzicie, ta rameczka jest taka złota, prawda? Później jak przechodzimy do kielichów, to nam się pojawia taka delikatna zieleń.
Mm, takie, takie gdzieś mi się kojarzy, słuchajcie, um, czasem jest takie złoto, ono się chyba nazywa patynowane, takie zielonkawe, to, to coś takiego to tutaj mamy. I później mamy, zobaczcie, jak przechodzimy do pentakli, to już jest takie złoto, yy, przepraszam, zieleń, ach, co ja z tym złotem tutaj? E, taka zieleń trawiasta bardziej, jesienna powiedziałabym, bardzo ładna też. Buławy są takie, takie, taki ciepły brąz e, z czerwonym jakby pomieszany. I później mamy jeszcze miecze i to jest taki niebiesko-granatowy tutaj. Więc przecudnie to wygląda, widać właśnie różnicę w tych, w tych kolorach, w tych, tych, tych barwach poszczególnych dworów. Natomiast teraz Wam pokażę, wyjmę właśnie tą talię klasyczną. Mhm. Pokażę Wam różnicę w wielkości i też właśnie to, żebyście sobie mogli zobaczyć e, różnicę wielkości, ale też właśnie w wykonaniu już Wam pokażę. Tak. I tutaj w tej klasycznej jest troszeczkę więcej na temat każdej karty, natomiast jest to bardziej opisane dana karta niż, e, niż jakieś hasła właśnie, tak jak w tej mniejszej, prawda? Dobra, weźmy sobie tą pierwszą i już tutaj jak, jak zobaczycie, prawda, to tutaj e, na tej małej, tu nawet nie widać do końca, tu jest typowe złoto, zobaczcie. Mam nadzieję, że to widzicie, jak to się pięknie tu błyszczy. Dobra, weźmy inną kartę, weźmy na przykład kartę głupca, więc tu, zobaczcie, widać, widzicie to złoto mieniące się. Mhm. Natomiast tutaj jest faktycznie jakby złota farba, ale nie taka złota, która się mieni, tylko po prostu w kolorze, powiedziałabym, złota. Natomiast z tyłu, jak, jak tak przedtem Wam pokazywałam, to tu się robi gładkie, a potem się te wzorki pojawiają. Natomiast tutaj te wzorki są cały czas. Jak nie odwrócisz, prawda, i czujesz pod palcami tutaj ten wzorek. Tu jest gładki, a tu czujesz, tym się różnią. Generalnie e, uwielbiam jedne i drugie, natomiast to jest dla mnie numer jeden. Numero uno to jest to. <laughs> Tak, mówiąc po włosku. Mm, tak, wielkościowo taka jest różnica tutaj pomiędzy, może tak Wam jeszcze pokażę. Właśnie, tyły są takie same, bo chyba nawet Wam nie pokazałam. Jedyne co, jak zauważycie, może to te są bardziej nasycone jakby barwy, prawda? Tu jest, słuchajcie, nie patrzcie, bo ja sobie tutaj oznaczyłam, żeby rozróżnić po prostu te karty, bo mam dwa komplety, czyli tutaj klasycznie to jest taka normalnie mm, kropeczka jak tu, prawda? Na środku.
Znaczę sobie, jak mam dwa komplety, żeby zawsze były dobrze rozłożone. Tak, także tak to tu wygląda. Pokażę Wam kilka, kilka tych kart i tych różnic. Mhm. Mam nadzieję cały czas, wielką nadzieję, że Wy widzicie to złoto, które tutaj się mieni nam. Ok. Weźmy sobie jeszcze jakieś. I tutaj, jak widzicie, nie ma za dużo tego, a tutaj nam się pojawiają te wstawki. <clears throat> Tak. Niemniej jednak, kochani, ja uwielbiam i tą dużą, i tą małą wersję. Tak. Mhm. To jest też fajne tutaj w tej, że jak tak odwracamy, prawda, to się tutaj ten trójwymiar nam robi z tyłu. Więc jest to takie coś, coś, coś ciekawego też, prawda? Tak, e, dobrze. No to myślę, że tyle, nie będę już dalej porównywać. A jeżeli ktoś z Was chciałby zobaczyć sobie tą wersję klasyczną tych kart, zapraszam na recenzję. Link będzie pod spodem do tej recenzji, przeglądu właśnie tej klasycznej wersji. Natomiast tutaj zastanawiam się, czy już wszystko, co było obiecane, Wam pokazałam. Hmm, chyba tak. Mam nadzieję. Um, tak jak mówiłam wcześniej, jeżeli byście chcieli sobie zakupić, to do tych sklepów, z którymi współpracuję, wrzucę tutaj gdzieś na dole linki właśnie. Jeżeli by nie było, to pamiętajcie, tam poproście, zapytajcie, kiedy będą dostępne i wówczas na pewno sklep uzupełni stany magazynowe, także wystarczy poprosić. Jeszcze tak pomyślałam, że Wam pokażę różnicę, te większe, one są dosyć, dosyć twarde, ale są też bardzo giętkie i elastyczne. Natomiast te mniejsze są twardsze trochę, nie są tak elastyczne, są trochę twardsze, ale też bardzo fajnie się z nimi pracuje, chociaż te małe mają skłonność gdzieś do, ach, wezmę to może, żebyście tyły widzieli, mają skłonność do, do skakania, to są takie pchełki, wiecie, bo małe, więc jak się tasuje, to trzeba się liczyć z tym, że one lubią fruwać, prawda, lubią latać. Dajcie znać, czy znacie te karty, czy lubicie w ogóle mini karty, bo mam ich więcej, mogę Wam pokazać więcej mini tarotów. Jeżeli macie ochotę, oczywiście to Wam zaprezentuję. Jeżeli macie ochotę zobaczyć jakieś konkretne jeszcze karty, dajcie też znać, proszę.
Będę sukcesywnie nagrywać. Jest jakaś kolejka, tam trzeba pamiętać, prawda, ale tak, staram się iść za, was, za waszymi prośbami, czy to karty, czy książki, może właśnie z tematu alchemii, magii, bo wahadełka to już chyba wy, wykorzystaliśmy cały temat. Chyba że znacie jakieś w ogóle takie naprawdę dobre książki z zakresu rozwoju świadomości, właśnie magii, alchemii, czegokolwiek tego rodzaju, żywiołów, to piszcie proszę, bo może czegoś jeszcze nie znam, może do czegoś jeszcze nie dotarłam, czy na przykład jakieś runy, jakaś książka na temat run. Tak, piszcie śmiało, będę buszować, szukać też i, i nagrywać, jeżeli tylko poczuję taką potrzebę i, i że to jest wartość dla mnie, dla Was, to na pewno mm, też nagram. A dzisiaj, kochani, utulam i jak zawsze cudownie, że jesteście. Bardzo mnie to cieszy, bardzo mi to raduje serduszko, że nas jest tak dużo i ciągle przybywają kolejne osoby. Fantastycznie. Co piątek, pamiętajcie, kolejny odcinek Nauki Tarota, tam mamy przeróżności zwi- związane głównie właśnie z nauką Tarota. Także zapraszam, a dzisiaj mówię Wam już do widzenia, kochani, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.